Znajdujemy się w miejscowości Strzemiuszczek i oferujemy działkę z linią brzegową jeziora. Idziemy w stronę jeziora. Tutaj sąsiad, widać, też ma kort tenisowy. Całkiem fajnie to wygląda. Działka jest ogrodzona z prawej strony, czyli od strony Pokrzydowa siatką, a od strony Zbiczna drewnianym ogrodzeniem. Ognisko tutaj na pewno byłoby udane. I już widać jezioro. To znaczy ja już widzę. Jest pośród drzew na wprost linia brzegowa jeziora Strzemiuszczek. Znajdujemy się w centrum Pojezierza Brodnickiego, w pobliżu Zbiczna.